W dzisiejszych czasach, kiedy kogoś poznajemy, bardzo szybko jesteśmy w stanie dowiedzieć się, jakie ta osoba ma wobec nas intencje. Zwłaszcza kiedy ten ktoś daje nam polubienie w aplikacji randkowej i swoje intencje ma dosłownie wypisane w profilu, albo kiedy w pierwszej wiadomości, jaką wysyła nam na Instagramie, jest zdjęcie parówki. Niemniej bywają sytuacje, kiedy poznajemy się z kimś na stopie koleżeńskiej, wydaje się nam, że ta osoba chce się tylko przyjaźnić, ale w pewnym momencie nagle zaczyna wysyłać nam mieszane sygnały, które robią nam totalny mindfuck. Dzieje się tak na przykład, kiedy relacje te rozwijamy w nieco mniej oczywistych miejscach, aby kogoś poznać i rozwinąć relacje. Przykładowo wchodząc do klubu czy na aplikację randkową, no niejako spodziewamy się, że są tam ludzie szukający drugiej połowy i próba podrywu czy flirtu dla nikogo nie będzie tam zaskoczeniem. No a wchodząc do biura czy na salę wykładową, raczej nie spodziewasz się, że twój kolega nagle podbije do ciebie i zaprosi cię na randkę, bo w sumie to mu się spodobałaś. W takich sytuacjach najczęściej najpierw rozwija się przyjaźń, a coś więcej przychodzi dopiero później. Kluczowe jest, aby umieć rozpoznawać, kiedy to coś więcej nadeszło. Właśnie dlatego w dzisiejszym filmie wyróżniłam kilka oznak, które mogą świadczyć o tym, że ktoś nagle zaczął widzieć w nas kogoś więcej niż tylko koleżankę z klasy, z roku czy z pracy i skrycie czuje coś więcej. Po pierwsze, chcę, żebyś dostrzegła w nim mężczyznę. Często, kiedy kumplujemy się z jakimś facetem dłuższy czas, nie patrzymy na niego już jak na przedstawiciela męskiego gatunku, tylko jak na kumpla, taką psia psi. I on również też tak na nas patrzy, chyba że skrycie nagle zaczął czuć do nas coś więcej, albo skrycie czuł już wcześniej do nas coś więcej, ale tkwi od dawna we friendzone, a my nawet o tym nie wiemy. Albo wiemy. Ale dobra, generalnie traktujesz go jak kumpla i on Ciebie jak kumpela. I właśnie dlatego kolejną oznaką jest to, kiedy zauważysz, że jakiś Twój kolega nagle próbuje się niejako wygrzebać z tej aseksualnej dziury kumpla i awansować w Twoich oczach na prawdziwego faceta z krwi i kości, zdolnego do reprodukcji, męski jak woda kolońska zrobiona z potu drwala i łez niedźwiedzia. Wiecie, o co mi chodzi. W jaki sposób będzie starał się to osiągnąć? No cóż, przede wszystkim starając się pokazać cechy wyglądu czy charakteru, które w jakiś sposób przedostaną się do Twojej świadomości i nagle zmienią w Twoim mózgu Twój sposób postrzegania go na zasadzie: ej, zaraz, zaraz, on jest facetem, dlaczego nigdy nie patrzyłam na niego w ten sposób? I może starać się zrobić to na wiele sposobów. Na przykład pokazując Ci to. Może wysyłać Ci jakieś swoje zdjęcie w obcisłym t-shircie pod pretekstem porady, czy powinien go kupić. Może zaprosić Cię do jakiejś aktywności fizycznej, jak wyjście na rower, rolki, squasha, cokolwiek, w czym może być dobry i w czym może się popisać. Wow, umiem podnieść sztangę! Hej, umiem jeździć na rowerze bez doczepianych kółek! I takie tam. Może też zamęczać Cię historiami, w których rysuje się jako supermęski samiec alfa. Wiecie, te wszystkie historie z serii 17 kolesi próbowało go dopaść, ale nie wiedzieli, że od 17 lat ćwiczył Krav Magę i powalił ich wszystkich jedną ręką. Wszystkie te historie czy czynności, które nagle zaczął Ci serwować, mogą świadczyć o tym, że skrycie mu się podobasz, dlatego chciałby, żebyś widziała w nim faceta. Wizualizuje Was jako parę. Kolejną ukrytą oznaką, że ktoś myśli o Tobie jak o potencjalnej partnerce, jest to, że może żartować o Was w kontekście bycia parą. Jakbym był Twoim facetem, to pewnie po pierwszej kłótni zakopałabyś mnie w lesie. Wyobrażasz sobie nas na wakacjach, w takich samych szlafrokach i pantofelkach? Nie mógłbym być z Tobą w związku. Za bardzo bym się bał, że jak się wszystko spieprzy, to przestaniesz mnie lubić. Może robić to z kilku powodów. Po pierwsze dlatego, że zwyczajnie naprawdę o tym myśli, a łatwiej jest nam żartować z czegoś, co faktycznie chodzi nam po głowie, co w pewnym sensie jest dla nas krępujące. Po drugie dlatego, że niejako chce sprawdzić Twoją reakcję na tę myśl, czy faktycznie uznasz ją za totalnie śmieszną i szaloną, czy może jednak uznasz, że to nie jest takie szalone i jest to całkiem cute. A po trzecie, może chcieć zaimplementować tę myśl w Twojej głowie, trochę jak w Incepcji. Niby żartuje sobie o Was jak o parze, ale pod przykrywką żartu powoduje, że myśl przewodnia, czyli Ty i on w związku, przedostaje się do Twojej świadomości i z czasem może już nie wydawać się taka szalona. Szuka powodu, aby Cię dotknąć. Jeżeli komuś się skrycie podobasz, to będzie szukał bezpośredniego kontaktu fizycznego z Tobą. Może szukać okazji, aby Cię dotknąć. Na przykład kiedy powiesz, że bolą Cię plecy, od razu zrywa się i mówi: daj, pomasuję Ci. Jest to strasznie wkurzające, kiedy to robią. Kiedy masz na sobie jakiś śmieć, włos, paproch, natychmiast go z Ciebie zdejmuje. Jak komar chce Cię użreć, to jest pierwszy do zabicia go. Oczywiście nie na zasadzie komar na tobie siedzi, tylko oj, zabiłem na tobie komara, żeby ci nie zrobił wielkiego bąbla. Delikatniej. Kiedy coś ci się zaplącze we włosy, kiedy masz kołtun, pomoże ci go rozplątać. Oczywiście mówiąc, jakie masz fajne, mięciutkie włosy. Kiedy opowiedział ci jakiś śmieszny żart, czy pokazał mem, z którego wspólnie się śmiejecie, może pod wpływem chwili złapać cię za ramię, dotknąć twojej ręki. Generalnie każda najmniejsza wymówka, aby lekko cię dotknąć, czy chociaż smyrnąć, zdaje się powodować, że niemal natychmiast się do ciebie teleportuje, czy biegnie z pomocą, jakby ten paproch na twoim ramieniu był jakiś kurwa radioaktywny. Co zabawne, możesz zauważyć, że do twojej innej koleżanki, która ma kota i chodzi niemal cała oblepiona we włosach, z dziwnego powodu nie przybiega. Dlaczego? Ano dlatego, że to ty mu się skrycie podobasz, a kiedy ktoś nam się podoba, podświadomie w pierwszej kolejności zaczynamy ciągnąć do niego fizycznie. Zmniejszamy dystans, wyłączamy dla tej osoby naszą strefę komfortu, nachylamy się, kiedy coś do nas mówi, aby być bliżej niej i generalnie robimy wszystko, aby możliwie jak najbardziej się do tej osoby zbliżyć i chociaż przez chwilę móc ją poczuć. Nawiązuje komunikację, kiedy jest pijany. Kiedy ktoś ukrywa, co do ciebie czuje, można powiedzieć, że ma w głowie takiego małego strażnika, który pilnuje, aby przypadkiem się nie zdradzić. Bacznie filtruje wszystko, co mówi, robi i pisze i te filtry przestają jednak działać, kiedy wypije się o jedno piwo za dużo. Generalnie bycie podpitym sprzyja myśleniu o tych osobach, które nam się podobają i które są z różnych powodów nam bliskie i z każdą kolejną kolejką myśli te są coraz bardziej intensywne, aż w końcu myśli przeradzają się w realne czyny. To właśnie zazwyczaj wtedy piszesz do swojego ex. No i też właśnie wtedy możesz otrzymać od swojego kolegi niespodziewanego snapa, SMS-a czy telefon w środku sobotniej nocy, z którego dowiadujesz się, że chciał usłyszeć Twój głos, czy dowiedzieć się, co porabiasz, a może przypadkiem nie jesteś na mieście, albo że w sumie to dawno chciał Ci coś powiedzieć, ale nie miał odwagi i tak dalej, i tak dalej. Takie zachowanie to bardzo wyraźny sygnał, że w głowie faceta musiały już wcześniej siedzieć bardzo rozbudowane myśli na Twój temat, które zostały puszczone luzem wraz z uśpionym strażnikiem w jego głowie, tudzież pijanym strażnikiem. To, co możesz wtedy usłyszeć, może być odzwierciedleniem tego, co naprawdę w stosunku do Ciebie czuje, ale normalnie wstydzi się, czy boi o tym powiedzieć. Zachowuje się dziwnie, kiedy Ty zachowujesz się swobodnie przy kimś płci przeciwnej. Na przykład, kiedy przebywacie razem w mieszanym towarzystwie i nagle poświęcasz więcej czasu na rozmowę i więcej uwagi innemu przedstawicielowi płci przeciwnej. A może to być jeszcze spotęgowane wtedy, kiedy zaczniesz swobodnie zachowywać się w jego towarzystwie, na przykład żartując, flirtując czy dotykając go. W takiej sytuacji możesz zaobserwować u faceta, któremu się podobasz, wyraźny wkurw na twarzy, nerwowe zerkanie czy nawet wchodzenie w rozmowę. I wynika to z faktu, że facet ten znajduje się w pułapce, którą niejako sam na siebie zastawił, dlatego że z jednej strony targają nim silne emocje, takie jak zazdrość, bezsilność, wkurzenie, a z drugiej nie może ich w wyraźny i jasny sposób wyrazić ani zakomunikować, bo przecież teoretycznie nic Was nie łączy poza przyjaźnią. Może się też to objawiać w innych sytuacjach, na przykład kiedy zobaczy jakiegoś innego faceta w Twoich social mediach, czy też kiedy wspominasz o kimś w rozmowie. Może zadawać Ci wtedy dziwne pytania, które mają niejako wybadać konkurencję. Oczywiście rzucone totalnie mimochodem, pretekstem, czy sprytnie wplecione w konwersację na zupełnie inny temat. A tak w ogóle to skąd się znacie? To jakiś Twój dobry znajomy? Ej, co to za typ był u Ciebie na relacji? Wszystko to może być oznaką, że temu komuś skrycie się podobasz i delikatnie mówiąc nie jest zbyt szczęśliwy, kiedy ktoś inny za bardzo się do Ciebie zbliża. Po szóste, przykłada wagę do wydarzeń. Osobie, której skrycie się podobasz, bardzo trudno w sytuacjach codziennych zrobić pierwszy krok. Chociażby ze względu na nieśmiałość czy środowisko, o którym mówiłam na początku tego filmu. Właśnie dlatego będzie szczególnie wyczulony na wszelkiego rodzaju imprezy, święta, ważne wydarzenia, podczas których będzie miał okazję się do Ciebie realnie zbliżyć. Imprezy integracyjne, półmetki, wigilie pracownicze, wyjazdy, szkolenia, czy jakiekolwiek inne wydarzenie, na którym atmosfera będzie nieco bardziej luźna, będą dla niego wyjątkowo interesujące, ale nie tak bardzo jak to, czy Ty weźmiesz w tych wydarzeniach udział. Właśnie dlatego mocnym sygnałem może być to, że bezpośrednio zapyta Cię, czy masz zamiar wziąć w takim wydarzeniu udział, a jeżeli nie zrobi tego bezpośrednio, to będzie starał się wszelkimi innymi możliwymi sposobami dowiedzieć się, na przykład poprzez wspólnych znajomych, czy przypadkiem też się na tą daną imprezę czy wydarzenie nie wybierasz. Jeżeli zapyta Cię bezpośrednio, no to w momencie, w którym nie wykażesz entuzjazmu lub wykażesz niezdecydowanie, Może starać się Ciebie przekonać na zasadzie: daj spokój, fajnie będzie, wszyscy tam będą, musisz iść, napijemy się wreszcie, X, Y i Z też się wybierają, nie możesz nie pójść. Słyszałem plotki, że na imprezie niespodziewanie ma się pojawić Beyoncé. Co będzie, jeżeli to prawda i to przegapisz? No i w przypadku, kiedy powiesz, że nie możesz się pojawić, będziesz mogła zaobserwować wyraźne rozczarowanie na jego twarzy, czy nawet smutek, co może być silnym sygnałem, że skrywa do Ciebie uczucia, robi plany tylko dla Was dwojga. Facet, któremu skrycie się podobasz, często ma ten problem, że chciałby od Ciebie czegoś więcej, ale przez warunki, w których się poznaliście, jesteście skazani na towarzystwo innych ludzi. Czy to Waszych wspólnych znajomych, czy rówieśników ze szkoły, czy z roku, czy innych ludzi, z którymi pracujecie. Zawsze ktoś jest w pobliżu. No i w takich warunkach trudno budować relację, zwłaszcza romantyczną. Dlatego kolejnym sygnałem może być to, że koleś, któremu skrycie się podobasz, będzie szukał pretekstów, abyście byli tylko we dwoje. Oczywiście nigdy nie nazwie tego randką, tylko poda Ci jakiś najbardziej głupi i absurdalny powód, dla którego gdzieś Cię zaprasza albo prosi o pomoc. Na dodatek możecie tam być tylko we dwoje. Nie poszłabyś ze mną razem na wesele? Potrzebuję kogoś do wyjadania sernika, bo moja mama nadal myśli, że to moje ulubione ciasto. Nie chcesz może przejść się ze mną do kina? Mam dwie imienne wejściówki i akurat jedna z nich jest na Annę. Może poszłabyś ze mną wyprowadzić psa? Ma lęk separacyjny i nie da się go wyprowadzić w mniej niż dwie osoby, a moi rodzice wyjechali. Właśnie dlatego, jeżeli dostaniesz taką propozycję, plus występują inne oznaki, o których mówiłam wcześniej, możesz być na 90% pewna, że skrycie mu się podobasz i chciałby mieć możliwość rozwinięcia waszej relacji. Dlatego, jeżeli on też Ci się podoba, zgódź się! A jeżeli kiedyś wyjdzie z tego coś więcej, będziesz mogła mu powiedzieć, że od dawna wiedziałaś, że skrycie mu się podobasz. Czy oglądając ten film jakieś oznaki wydały Wam się znajome? Czy mieliście kiedyś sytuację, że ktoś wysyłał Wam mieszane sygnały i nie wiedzieliście, czy tylko Was lubi, czy może jednak lubi? Napiszcie w komentarzu poniżej. A ja zapraszam Was do zapoznania się z innymi nieoczywistymi sygnałami w relacjach. Znajdziecie je oczywiście w linku pod tym filmem, a ja już się z Wami żegnam. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia niebawem. Adios!